Po wielu miesiącach smuty nareszcie pojawił się płomyk nadziei dla polskich demokratów. A może nawet ognisko, bo Gazeta Wyborcza już ogłosiła, że opozycja przejęła inicjatywę. Wszystko za sprawą tak zwanej szóstki Schetyny, która jest niczym polityczne wunderwaffe, cudowna broń przeciwko kaczystom. Największą przewagą tej szóstki jest to, że nie jest piątką, a nawet małe dzieci wiedzą, że 6 to więcej niż 5. Arytmetyka niewiele by tu jednak dała, gdyby partia nie wyciągnęła swej dłoni do mas robotniczych i chłopskich. Nie od dziś przecież wiadomo, że demokracja, związki partnerskie, węglofobia i szczery antykaczyzm to sprawy ważne, ale już starożytni demokraci wiedzieli, że pekunia nie omlet i że to pieniądze rządzą światem. Dlatego w najbliższych wyborach towarzysz Schetyna obieca nie 500, a 600 złotych. Taką premię co miesiąc otrzyma każdy, kto zarabia mniej niż 4,5 tysiąca złotych. W taki oto sposób partia nareszcie może skutecznie zablokować szkodliwe kaczystowskie rozdawnictwo. By żyło się lepiej! By żyło się lepiej wszystkim!